Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Panny w czytaniu na luty 2023. Jesteście ostatnim znakiem w tym miesiącu, natomiast pamiętajcie, że ostatni będą pierwszymi i na pewno gdzieś tam niedługo wylądujecie, szczególnie, że idę znakami przeciwnymi, więc niedługo mamy sezon ryb, a Wy jesteście przeciwnym znakiem ryb, więc będziecie gdzieś tam na początku. Dobrze, moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, następnie na miłość dla osób w związkach, później praca, kariera i finanse, a na samym końcu zobaczymy, jak to wygląda emocjonalnie, duchowo u Was. Moi drodzy, czasówki oczywiście znajdziecie w opisie filmu, wystarczy, że w nie klikniecie i od razu przeniesie Was do odpowiedniego miejsca. Także zachęcam do korzystania i generalnie do obczajenia, do zobaczenia, co jest w tym opisie, bo jest tam tak, przede wszystkim czytanie na rok, czytanie serii Wybierz Kartę na rok 2023 i różnego rodzaju właśnie czytania Wybierz Kartę. Więc zachęcam oczywiście i tak samo macie tam kontakt do mnie, Instagrama, TikToka i wszystko inne. No dobrze, moi drodzy, zobaczmy, jak to wygląda, jakie mamy tutaj przesłania na luty 2023. Ja tu mam na kolanach mojego pomocnika, który lubi Wam zawsze wróżyć <laughs> i mam nadzieję, że będzie Waszym takim dobrym talizmanem. No, zobaczmy, co u Was, moje drogie panienki, w lutym 2023. Zobaczmy, co tutaj się może wydarzyć, co się może zadzieć u Was, moje drogie i moi drodzy. Jestem gotowy na nowe wyzwania, także tutaj przygodo, hej przygodo. Bardzo możliwe, że dużo nowych sytuacji będzie, mogą się pojawiać zmiany, no ale traktujcie je właśnie jako nowe, nowe przygody, nowe wyzwania. I bądźcie otwarci na te nowości, bo to nie muszą być, nie wiem, nowości w pracy, to mogą być na przykład spotkania nowe, nowe wyjścia do nowych, ciekawych, świeżych miejsc. Także no bądźmy po prostu otwarci na nowe wyzwania, na wychodzenie ze swojej strefy komfortu, no i korzystanie generalnie z życia. Och, na szczęście Mes tutaj był i złapał mi kartę. Dobra, i mamy tutaj potencjał, zobaczcie, jak bardzo to jest rozwojowe. I w ogóle tutaj mamy taką górę trochę i z niej się jakiś tam dym wydobywa, trochę jak wulkan. Natomiast zobaczcie, jak wiele możecie osiągnąć właśnie przy takiej dewizie, przy otwarciu się na zmiany, na nowe sytuacje. Korzystajcie z tej energii, czemu nie? I przede wszystkim to, co teraz zrobicie właśnie w lutym, w jakiś sposób nakierujecie tę energię, w jakiś sposób wykorzystacie tę energię, myślę, że będzie rezonowało właśnie na cały rok, więc potraktujcie ten miesiąc szalenie ważnie, że jak coś się w nim pojawi rozwojowego, to po prostu okej, to ja to zrobię, ja w to idę. Pokażcie, jak wielki potencjał macie, wykorzystujcie go w 100%. Dobra, teraz przejdziemy do czytania na miłość dla singli. Sprawdźmy, jak to wygląda u panien singli i singielek. Sprawdźmy, jakie mamy tutaj energie. No ciekawa jestem, ile mój pies wytrzyma na kolanach w takiej pozycji. No dobra, mamy pazia mieczy na samym początku. Zobaczmy, cóż jeszcze innego nam się tutaj pojawia. Paź mieczy. Mamy rydwan, to może się dziać. Tak. No i mamy świat. Otwórzcie się na świat, to już się pojawiło w pierwszej części czytania. Mogą pojawić się nowe osoby, nowe energie, jest to na pewno odświeżenie. Przy paziu mieczy po prostu rozglądamy się. On nie jest zdecydowany, on nie wie do końca, którędy chce jechać, co chce zrobić, z kim się spotykać, ale on po prostu jest otwarty na nowości, na nowe sytuacje, na nowe osoby w życiu, więc wychodźcie, chodźcie do ludzi, spotykajcie się. No i pojawia nam się rydwan, więc też działajcie. Jeżeli chodzi o rydwan, no on w końcu musi wybrać któregoś konia, tak? Mamy czarnego i białego. No i ten dylemat ja tutaj wyczuwam, że w którąś stronę trzeba pobiec, w którąś stronę trzeba się ukierunkować. No i Wy to zrobicie. Tylko naprawdę pocelebrujcie ten luty. Ryby chyba miały bardzo podobną energię, a tak często jest, że te znaki przeciwne się zazębiają, gdzieś są jakieś podobieństwa. Kosztujcie, bawcie się życiem, dlaczego nie? Właśnie zwiedzajcie, że tak powiem, świat. Ten świat pokazuje nam naprawdę ogrom możliwości, właśnie ten potencjał. To, że ktoś Was zaprosi gdzieś na spotkanie, randkę, cokolwiek, to nie kręćcie nosem, tylko dobra, no spróbujmy, dlaczego nie? Bądźcie otwarci, nie spisujcie nikogo na straty, bo akurat może nagle coś zatrybi. Dlaczego nie? Spróbujcie, dawajcie po prostu szansę. Więc panienki, szansa, tak, zdecydowanie. Dobra, teraz przejdziemy do czytania na pracę, karierę i finanse. Nie pracę, karierę, na związki przede wszystkim, na początku związki, przepraszam, się zakręciłam. Zobaczmy, co u panien w związkach, a później praca, kariera i finanse. Na początku zobaczmy, jak to wygląda u panienek, które już są w relacjach, które już są w związkach. Sprawdźmy. Pojawia nam się mag. Sprawdźmy, co mamy dalej. Mamy maga. Następnie mamy króla pentakli. I na samym końcu pojawia nam się, nie wiadomo co jeszcze, zaraz się dowiemy, moi drodzy, pojawia nam się siódemka pentakli. No tutaj jest bardzo okej, jest dużo rzeczy się dzieje po prostu powoli, bo jest ta siódemka pentakli. Mogą być niektóre sytuacje frustrujące, jeżeli chodzi o tę relację, natomiast jest to pełen pakiet. Jest to coś, o czym marzyliście, coś, co manifestowaliście, coś, co chcieliście przyciągnąć do swojego życia. I zdajecie sobie z tego sprawę, że warto być wdzięcznym, warto praktykować w ogóle wdzięczność i doceniać to, co macie. Dodatkowo możecie również wymanifestować sobie więcej. Pamiętajcie o tym, żeby za każdym razem, jak coś dobrego się wydarzy, to faktycznie podziękować Wszechświatowi za to, że postawił to na Waszej drodze.
że to w Waszym życiu się pojawiło. Natomiast no tutaj pojawia nam się Król Pentakli, no to jest najbardziej stabilna i stabilizacyjna energia, taka balansowa w całym tarocie i to Wy odczuwacie właśnie, że przy swojej drugiej połówce, mimo tego, że momentami jest to trening cierpliwości i wiecie, no dajecie po prostu, trzeba popracować z oddechem, bo jest różnie, ale odczuwacie tę stabilizację. To, że macie na kogo liczyć, wiecie, że ta osoba jest przy Was i faktycznie w 100%, może nie no w 100% to nie, ale no w bardzo dużej mierze tej osobie ufacie. I właśnie jest to wzajemne wsparcie, a bez tego wzajemnego wsparcia, no to nic się nie zbuduje. Także bardzo się cieszę, że tak to u Was wygląda, moi drodzy. No i przede wszystkim właśnie pełen pakiet, a przy okazji jeszcze tutaj walentynek, no to tym bardziej może być ciekawie. Jestem ciekawa tej karty najbardziej, bo Wy, mam wrażenie, że na coś czekacie. I jest to takie, nie wiem, czy to mocno frustrujące, bo to oczekiwanie Was gdzieś tam w jakiś sposób irytuje, bo chcielibyście pewnie już od razu, nie wiem, przejść na następny etap, no czekacie na coś, może na słowo kocham Cię, nie mam pojęcia, ale jest ten moment, kiedy Wy musicie po prostu, że tak powiem, zagryźć zęby i dobra, jeszcze chwila, jeszcze chwila i może, może, może wtedy. Także jest ten moment oczekiwania, natomiast no, docenienie tego, co macie, jak najbardziej się pojawia, to jest najważniejsze. Dobra, teraz przejdziemy sobie do czytania już na tą pracę, karierę i finanse, bo już tutaj wykrakałam, już powiedziałam, że już zaczynamy robić, a jeszcze nie. Dobra, więc zobaczymy. Albo zobaczmy, co u moich panien, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Jak to wygląda, moi drodzy? Mamy tutaj głupca, to jest ryzyko, moi drodzy. Ale zaraz idzie kapłan, czyli zdecydowane przeciwieństwo ryzyka. Mam wrażenie, że tutaj trochę takie ważenie opcji, powiedziałabym. No. I dziewiątka różdżek. No i trochę ograniczanie samych siebie, bo wy stawiacie sobie jakieś blokady, stawiacie sobie jakieś barykady, nie chcecie wyjść ze strefy komfortu, ale nie widzicie tego rozwiązania, że tak powiem, po środku, bo jest rozwiązanie, które mówi, dobra, ryzyko, nie wszystko na jedną kartę. Drugie rozwiązanie mówi, nie, wszystko powinno być książkowo, wszystko powinno być logiczne i step by step po prostu, kroczek po kroczku. I blokujecie się na rozwiązanie, które jest po środku, no bo żadne z tych rozwiązań nie jest idealnie dobre, bo jeżeli robimy coś spontanicznie, bardzo często zrobimy coś głupiego, więc bez myślenia to daleko nie zajdziemy. Jeżeli decydujemy się na tę stronę, która jest właśnie totalnie logiczna, książkowa, tak, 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 taka jest kolej rzeczy, no to znowu zabijamy totalnie swoją kreatywność. No i blokujecie w ogóle kolejne opcje. Tu nie ma dwóch tylko opcji, nie ma dwóch rozwiązań tej sytuacji, może być ich więcej, tylko wystarczy się gdzieś tam pogłowić i faktycznie znajdziecie to rozwiązanie. Więc naprawdę cierpliwości w tym wszystkim I też nie ograniczajcie swojego umysłu, tak? Zobaczcie w tym wszystkim właśnie ten potencjał, bo może z tego da się coś więcej ugrać, coś więcej przedstawić, coś może więcej się u Was pojawić. No ja za to trzymam bardzo gorąco kciuki, żeby ten potencjał nie umarł, nie znikł, bo tutaj trochę to wygląda tak jak ze skrajności w skrajność. Spróbujmy gdzieś właśnie znaleźć złoty środek i coś, co faktycznie pozwoli nam rozwiązać tę sprawę, znaczy spotkać się w połowie drogi. Obojętne, czy to jest, nie wiem, rozmowa z szefem, z przełożonym, czy gdzieś tam dogadanie się z klientem. Jeżeli jest taka możliwość, to spróbujmy w połowie drogi. Tak to widzę, moje drogie panienki, jeżeli chodzi o właśnie tę część czytania. Teraz chyba te karty wezmę. No i zobaczmy, jak to wygląda duchowo. Sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ducha i emocje u moich panien. Sprawdźmy. Zobaczmy, co u Was, moje drogie panienki, jeżeli chodzi o ducha i emocje. No, tutaj mój pies, całkiem dobre statystyki. Trochę się wierci i mnie denerwuje. Ale generalnie, no, tam sobie poleguje i ma spanko, więc się cieszę. Król różdżek, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Królowa kielichów, bardzo ciekawe połączenie, powiedzmy. I koło fortuny, więc są te zmiany, są te wyzwania i Wy jesteście na to gotowi. <clears throat> I to, no jak o tym mowa zresztą była na samym początku, że jestem gotowy na nowe wyzwania, więc ta gotowość jest i to jest gotowość i emocjonalna, i też taka bardziej fizyczna może w ten sposób. Jesteście gotowi właśnie wprowadzać zmiany, troszkę gdzieś tam właśnie szukać innych rozwiązań. Te wyzwania nie są dla Was czymś strasznym. To może być wychodzenie oczywiście ze strefy komfortu, ale próbujecie. A to jest najważniejsze. Próbujecie i chcecie osiągnąć ten swój najwyższy potencjał, te najlepsze po prostu rezultaty. I zależy Wam na tym, bo ja tu czuję bardzo duże zaangażowanie. Podążajcie zarówno za swoją intuicją, jak i za swoją pasją, zainteresowaniem. Tak jak było chyba w czytaniu dla osób już w relacjach, że może niektóre rzeczy mogą dziać się po prostu wolniej. I to nie jest tak, że od razu działanie i tak dalej. Na niektóre rzeczy po prostu trzeba, <laughs> przepraszam, bo on już chrapie, na niektóre rzeczy trzeba już jeszcze poczekać w jakiś tam sposób, co może być frustrujące, ale to nie oznacza, że to się nie zdarzy. Pamiętajcie, co się odwlecze, to nie uciecze. Tak to widzę, moje drogie panienki. Dziękuję Wam bardzo. Bądźcie otwarci na zmiany. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach.